Welcome, Mister President.
Witam, panie prezesie.
Tell the pilot not to shut it down.
Powiedzcie im, żeby nie wyłączali silników.
This won't take long.
To nie potrwa długo.
Don't shut it down.
Dałem tę robotę panu ze względu na pana reputację.
So far, the only damn thing you've done has cost us millions of dollars in men and equipment.
Jak dotąd koszty tej operacji wyniosły milion w dolarach i tyle samo w sprzęcie.
We are having problems with those Indians, but we are taking care of it.
Mamy kłopoty z tymi Indios, ale zajmujemy się tym.
Play rough, huh?
Wyrżniecie ich?
What do you expect?
A czego się spodziewacie?
The Europeans learn from you Americans.
Nauczyliście się za dużo od Amerykanów.
The hell does that mean?
A co to ma znaczyć do cholery?
You weren't exactly soft with the Indians, right?
Jesteście dla nich zbyt łagodni, zgadza się?
You know, that's pretty funny coming from South Africa.
Zabawne słyszeć to od kogoś z południowej Afryki.
Oh, that was different.
Zostawmy geografię.
We had our settlements before any of the other people showed up there.
Pokażemy ludziom to, co chcemy, żeby zobaczyli.
We have done what we had to do to defend our rights.
Robimy to, co musimy, mamy prawo. W każdym razie nie jest dobrze, że sprawa trafiła do gazet.
Well, whatever. At least you're getting advertised in every major newspaper there is. Let me show you something.
Chcę panu coś pokazać.
Take a look at this.
Proszę spojrzeć.
I don't know what to say.
Nie wiem, co powiedzieć.
I've never seen or heard about a single reporter being here.
Nie widziałem tu żadnego reportera.
If he had, not have gotten out alive.
Gdybym wiedział, nie wyszedłby stąd żywy.
Didn't get out alive, he left dead.
Nie wyszedł. Wyjechał stąd martwy. Kto?
The Italian priest.
Pamięta pan księdza?
Christ, Father Leonard.
Chryste, ojciec Leonard.
I doubt he knew the first thing about taking pictures.
Nigdy nie widziałem, żeby robił zdjęcia.
Pictures were shot by a character they call Iron.
Zostały zrobione przez faceta o nazwisku Ames.
Never heard about him.
The sergeant of the United States Marine Corps.
Nigdy o nim nie słyszałem. Sierżant z korpusu Marines.
We used him to try to bribe the staff of Morel.
Rozeźlił go pan, obcinając głowę jego kumplowi Morelowi.
You have any idea how these prints made it back to the States, Van Eyck?
Pieprzony Rambo. A wie pan, jak te zdjęcia dostały się do Stanów Zjednoczonych?
With one of those asshole ecologists.
Pewnie znowu ci ekolodzy. Nie.
No, Van Eyck. You sent it.
To pan je wysłał.
They were hidden in the ashes of that dead missionary you so lovingly sent back.
Były ukryte w prochach tego misjonarza, który tak miłosiernie pan odesłał.
By the way, this man they call Iron is to be black.
A przy okazji, ten Ames przypadkiem jest czarny.
Van Eyck, you've just been fucked by a dead priest and a black sergeant.
Van Eyck? Wygląda na to, że wykołowali pana nieżywy ksiądz i czarny sierżant.
Calling in reinforcements.
Sprowadzę posiłki.
Send your reinforcements, Mister Asshole President.
A sprowadzaj pan sobie te swoje posiłki, panie prezesie.
But I want those Indios.
Ale ja chcę tych Indios.